R.G. Sawicki. Mamo, ze śniegiem jest coś nie tak. Śnieg w kwietniu. Katarzyna była jedną z nielicznych osób, których to nie zdziwiło. Miała zbyt dużo na głowie, żeby jeszcze zwracać szczególną uwagę na to, co działo się za oknem. Trudności, z jakimi zmagała się na co dzień, obdarły ją z resztek romantyzmu, a nawet ze zdolności do zachwytu czy zdumienia. Brak czasu na cokolwiek poza pracą i zajmowaniem się dziećmi sprawił, że przeobraziła się w osobę do szpiku kości praktyczną. Dlatego jej jedyną reakcją na opady śniegu było upewnienie się, że dzieci założyły czapki i szaliki. Zrobiwszy to, wróciła do swoich zajęć. Była sobota, więc mogła wreszcie naprawić zapchany zlew. Granulat chemiczny ani wiercenie drucikiem w otworze nie przyniosły rezultatów, dlatego postanowiła odkręcić syfon i przeczyścić wszystko od środka. Była spokojna o dzieci, ponieważ mieszkała w domu z ogródkiem, a całą posesję otaczał płot. Pozwoliła im bawić się na podwórzu. Tym bardziej, że ośmioletnia córka opiekowała się swoim o 2 lata młodszym bratem. Katarzyna mogła na niej polegać i miała pewność, że córce nigdy nie przyjdą do głowy głupie pomysły. Niestety nie mogła tego samego powiedzieć o ojcu swoich dzieci. Kobieta nawet nie wiedziała, gdzie on się obecnie znajduje. Od jakiegoś czasu przestało ją to nawet interesować. Kiedyś tęskniła za jego objęciami i myślała, że ona i dzieci potrzebują jego obecności. Teraz z dawnego uczucia nie pozostało nic, a jeśli chodzi o pomoc przy utrzymaniu rodziny, wychowaniu dzieci i zajmowaniu się domem, Katarzyna radziła sobie sama. Swojego ex nigdy nie nazywała po imieniu. Był alimenciarzem i nikim więcej. Poczuła, jak w jej nozdrza wdziera się obrzydliwy zapach. Udało jej się odkręcić syfon. Musiała teraz wyczyścić go ze szlamu. Zrobiła to sprawnie, nawet w myślach nie narzekając, że musi robić coś takiego. Mimo chronicznego zmęczenia i braku czasu dla siebie, nie użalała się nad swoim losem. Codzienna walka o utrzymanie dzieci, domu i porządku zahartowała ją na tyle, że kobieta bez wahania potrafiła zabrać się za typowo męskie zajęcia.
Niestety, jej dom w niektórych miejscach się sypał. Zamiast generalnego remontu otrzymywał drobne naprawy oraz elementy dekoracyjne, które mniej lub bardziej umiejętnie przykrywały ubytki. Był jak starzec, który ubrał się w młodzieżowe ciuchy i wstrzyknął sobie botoks. Skończyła myć syfon, ale zanim przykręciła go z powrotem, zaczęła szukać nowej uszczelki, bo stara zupełnie sparciała. Wtedy Katarzyna po raz pierwszy usłyszała wołanie swojej córki. Nie zareagowała na nie, ponieważ w głosie dziewczynki brakowało negatywnych emocji. Dziecko zobaczyło coś w swoim mniemaniu ciekawego albo zrobiło coś, czym chciało się pochwalić. Matka zamierzała dokończyć to, co zaczęła. Drobne naprawy lubiła robić za jednym zamachem. Wołanie córki powtórzyło się. Katarzyna poczuła subtelne ukłucie niepokoju. Nie zareagowała, ponieważ nie było ku temu powodu. Dzieci znajdowały się na ogrodzonym podwórku, a gdyby działo się coś złego, córka wołałaby w zupełnie inny sposób. Niegdyś Katarzyna biegała do dzieci na każdy najmniejszy objaw własnego niepokoju. Owszem, zdawała sobie sprawę, że takie zachowanie było nieproduktywne. Mimo tej świadomości robiła przerwy w pracy, żeby dzwonić do przedszkola, a w nocy budziła się wielokrotnie i nachylała się nad swoimi pociechami, sprawdzając, czy oddychają. W końcu, kiedy została samotną matką, spadło na nią tak dużo pracy, że porzuciła ten nawyk. Po prostu nie mogła sobie pozwolić na ciągłe przerwy w pracy i pobudki w środku nocy. Okazało się, że przeczucia są jedynie przejawem lęków, jakie kłębiły się w jej sercu. Przestała zwracać na nie uwagę, a wraz ze zmianą zachowania obawy stały się rzadsze. To dlatego mogła dokończyć wymianę uszczelki i zamontowanie syfonu, pomimo iż jakiś irracjonalny lęk kazał jej rzucić wszystko i biec do okna. Wreszcie skończyła pracę, a następnie odkręciła kran. Z zadowoleniem pokiwała głową, widząc, jak woda bez przeszkód ścieka otworem. Mamo, mamo, zobacz, ze śniegiem jest coś nie tak. Córka była wyraźnie podekscytowana. Katarzyna słyszała też radosne okrzyki i śmiech syna. Zdjęła gumowe rękawice i spokojnym krokiem podeszła do okna zobaczyć, co wywołało takie podniecenie u jej dzieci.
Przez szybę ujrzała niecodzienny obrazek. Jej pociechy, ubrane w grube swetry, czapki i szaliki, skakały wokół bałwana z różową głową. Śniegowa figura zrobiona przez dzieci była niska i niedokończona. Brakowało nosa z marchwi oraz oczu z guzików, ale miała już ręce z patyków i czapkę, za którą posłużyła pęknięta metalowa miska. Płatki śniegu, które spadały z nieba, miały różowy odcień, tak samo jak głowa bałwana. Katarzyna pomyślała najpierw, że to złudzenie optyczne. Wkrótce jednak zdała sobie sprawę, że od rana padał normalny biały śnieg, a kilka lub kilkanaście minut temu zaczął padać inny o zabarwieniu różowym. Kobieta zmarszczyła brwi w zdziwieniu, ale zaraz potem dominującą emocją stał się niepokój. To, co działo się na podwórku, tak bardzo odstawało od normy, że kobieta zapragnęła przerwać dzieciom zabawę i kazać im wracać. Otworzyła okno. Teraz jeszcze wyraźniej słyszała radosne, pełne ekscytacji okrzyki córki i syna. Dziewczynka nabrała leżącą na ziemi porcję śniegu w ten sposób, żeby zgarnąć ten najświeższy, kolorowy. Chłopiec zamknął oczy, odchylił głowę i wystawił język. Zaczął się kręcić z rozłożonymi rękami i połykał śnieżynki. Katarzyna wystawiła rękę za okno. Wylądował na niej całkiem spory płatek śniegu o głębokim, ciemnoróżowym kolorze. Kobieta zbliżyła dłoń do swojej twarzy i patrzyła, jak śnieżynka roztapia się. Zacisnęła palce, a następnie rozwarła je i z rosnącym przerażeniem patrzyła na czerwoną smugę, która została na jej skórze. Śnieg nie był różowy. Tylko na taki wyglądał w świetle dnia. Matka natychmiast zawołała swoje dzieci. Ton jej głosu nie pozostawiał złudzeń. Zabawa się skończyła i co do tego nie było wątpliwości. Ubrania dzieci od razu trafiły do prania, a one same do wanny. Rodzina już drugi dzień żyła w częściowej izolacji i bez światła dziennego. Matka opuściła żaluzje i zasłony w każdym oknie, a dzieci miały zakaz wychodzenia na zewnątrz. Nieświadome tego, co się dzieje, oglądały kreskówki ze starej płyty DVD, ponieważ internet i telewizja przestały działać. Katarzyna zostawiła je na chwilę same i zbliżyła się do okna. Rozchyliła zasłony tylko na tyle, żeby przyjrzeć się temu, co się działo. Temperatura była na plusie, więc zamiast śniegu padał deszcz. Kobieta patrzyła, jak czerwone krople ścigają się po szybie, a potem przeniosła wzrok na chodnik biegnący przez podwórze.
Ciecz, która zbierała się w kałużach, wyglądała makabrycznie. Najbliższa z kałuż była płytka, ale rozległa. Ciężkie krople zasilały ją nieustannie, a koncentryczne kręgi pojawiające się na powierzchni były doskonale widoczne z miejsca, w którym stała Katarzyna. Nawet powietrze, nasiąknięte tą osobliwą wilgocią, zdawało się krwawe. Kobieta powstrzymała odruch wymiotny. Machinalnie oderwała się od okna i zaczęła szukać czegoś, na czym mogła zawiesić wzrok. Zobaczyła telewizor, przed którym grzecznie siedziały jej pociechy. Śmiały się raz za razem, kiedy kreskówkowa świnka zrobiła coś zabawnego. Później tego samego dnia nieco się rozpogodziło. Matka wciąż nie pozwalała dzieciom bawić się na zewnątrz. Sama wyszła przed posesję porozmawiać z sąsiadami. Starała się jak najmniej patrzeć na kałuże. Mieszkała w niewielkiej miejscowości, w której dominowały domy jednorodzinne, w większości stare, jak jej własny. Wiele żyjących tu osób wyznawało tradycyjne wartości. Jedna sędziwa sąsiadka otworzyła na oścież okno i zaczęła śpiewać pieśni religijne. Jej zawodzenie potęgowało apokaliptyczny klimat. Z drugiej strony słońce świeciło, a czerwień powoli wsiąkała w ziemię. Sąsiad, który wyszedł naprzeciw Katarzynie, był ponad 50-letnim mężczyzną. Zapytał ją, jak się mają dzieci i czy czegoś im trzeba. Potem w cyniczny sposób skomentował śpiewy starej kobiety. Wychylała się ona przez najwyższe okno w jednym z domów po drugiej stronie ulicy i była doskonale widoczna z miejsca, w którym stali rozmówcy. Oboje unikali oczywistego tematu, ale w końcu dłużej się nie dało. Katarzyna zapytała sąsiada, czy wie, co to do ciężkiej cholery miało znaczyć. Mężczyzna zrobił wydech, zupełnie jakby samo wspominanie tego, co widział, sprawiało mu trudność. W końcu jednak uniósł palec do góry i wyjaśnił, że widział przecinającą niebo rakietę balistyczną. Utrzymywał, że przecięła ona niebo w znaczeniu dosłownym. Sklepienie rozeszło się tak, jak skóra pod naporem tnącego ją ostrza. Wkrótce całe niebo zamieniło się w wielką ranę, z której zaczęło sypać krwawym śniegiem, a kiedy słupek rtęci wskazał temperaturę powyżej zera, spadł czerwony deszcz. Po chwili milczenia sąsiad dodał jeszcze, że rakieta przemieszczała się ze wschodu na zachód.
Katarzyna zbudziła się w środku nocy. Zeszła z łóżka bardzo ostrożnie, żeby nie zbudzić dzieci, które wyjątkowo położyła spać w swoim własnym pokoju. Potem weszła do kuchni, gdzie przy świetle okapu nalała sobie wody do picia. Ze szklanką zbliżyła się do okna, które zostawiła na noc uchylone. Przez szparę wdzierało się do środka przeciągłe, melodyjne wycie. Kobieta westchnęła z irytacją i zamknęła okno. Śpiew sąsiadki stał się mniej natarczywy. Katarzyna wypiła wodę i wróciła spać. Długo nie mogła zasnąć. Najpierw przez ponad godzinę wsłuchiwała się w miarowe oddechy swoich pociech, a potem myślała o tym, co usłyszała od sąsiada. Mężczyzna bez wątpienia opisał to, co zobaczył na niebie. Pytanie, czy trafnie wszystko zinterpretował. Zbudziła się dziwnie wypoczęta. Wyglądało na to, że spała dłużej niż zamierzała. Usłyszała dochodzący zza okien śpiew ptaków i przez chwilę fantazjowała o tym, że świat jest normalny, a wydarzenia dnia poprzedniego były tylko złym, dziwacznym snem. Wokół niej nie było dzieci. Zaczęła ich szukać, a towarzyszył jej gnieżdżący się w brzuchu niepokój. Uczucie było silniejsze niż zazwyczaj. Mimo wszystko kobieta nie wpadała w panikę. Dzieci często budziły się wcześnie i to, że już gdzieś myszkowały, było normalne. Wiedziała, że zamiast się martwić, powinna być im wdzięczna, że dały jej pospać. Z kuchni dochodziły odgłosy, więc to do niej się skierowała. Ujrzała dokładnie to, czego się spodziewała, a mimo to odetchnęła z ulgą. Dzieci jadły śniadanie. Starsza córka pomagała swojemu bratu, a przez rozchylone zasłony wpadało mnóstwo światła. Choć Katarzyna zabroniła dzieciom odsłaniać okna, nie zareagowała gniewem. Przywitała się. Podeszła do szyby i rozejrzała się po okolicy. Świat wyglądał zwyczajnie, więc może krwawe opady rzeczywiście były tylko koszmarem. Synek przełknął kęs kanapki, a następnie poruszył temat wiszącego w salonie zegara. Utrzymywał, iż zegar już działa. Katarzyna w to wątpiła. Urządzenie zepsuło się dawno temu. Mimo że kilkukrotnie wymieniała w nim baterię, wciąż pokazywało tę samą godzinę, ale chłopczyk był pewny swego. Po chwili namysłu Katarzyna zgodziła się, że może coś w tym być. W ostatnich dniach uczyła go odczytywanie czasu, nic więc dziwnego, że zwracał szczególną uwagę na zegary. Z ciekawości przeszła się do salonu.
A jednak synek się pomylił. Zegar wciąż wskazywał 12:00, a konkretnie 2 minuty do 12. Zegar dalej stoi w miejscu, oznajmiła, kiedy wróciła do kuchni. Nieprawda, wtrąciła córka. Ruszył się dokładnie o 1 minutę do przodu. Po tych słowach nastąpiła cisza, przerywana tylko co jakiś czas odgłosami siorbania mleka, za które zabrał się synek. Katarzyna usilnie próbowała sobie przypomnieć, jak było naprawdę. Nagle poczuła, że wskazówki zegara mogą mieć jakieś znaczenie. Fakt, że nie potrafiła sobie przypomnieć jakie, tylko spotęgował atmosferę niepokoju. Rozpoczął się nowy tydzień. Katarzyna musiała odprowadzić dzieci do szkoły i przedszkola. Uczyniwszy to, pojechała rowerem do swojego miejsca zatrudnienia. Często spoglądała w niebo, ale z powodu częściowego zachmurzenia nie mogła dostrzec na nim żadnych otwartych ran czy blizn. Do pracy nie musiała się śpieszyć, ponieważ szef, znając jej sytuację, zgodził się na elastyczne godziny pracy. Cenił jej zaradność, pamięć, umiejętności, orientowała się w przestrzeni oraz to, co coraz rzadziej obserwował nawet u męskich pracowników, siłę i wytrzymałość. Katarzyna pełniła funkcję starszego magazyniera. Codziennie przenosiła ładunki, przewoziła je wózkiem widłowym, odnajdywała i wydawała właściwe towary na sklep oraz tłumaczyła mniej zaradnym pracownikom, co się gdzie znajduje. Tego dnia jednak, zamiast pracować, siedziała wraz z innymi w kantynie. Pracownicy nudzili się, ponieważ ciężarówki z towarem nie przyjechały. Ale to nie wszystko. Wedle tego, co kobieta usłyszała od innych, nie dotarły również dostawy do sklepów spożywczych. W miejscowości wciąż nie było łączności. Krążyły też plotki, że zabraknie wody, ale to domysły o przesuwaniu się frontu przeraziły Katarzynę najbardziej. Podobno w przeciągu najbliższych dni miały się tutaj pojawić nieprzyjacielskie wojska lądowe. Po powrocie do domu matka wzięła córkę na bok i zaczęła ją instruować, jak ma się zachować w wypadku, gdyby do ich domu wkroczyli żołnierze. Starała się wyjaśnić wszystko tak, żeby za bardzo jej nie wystraszyć. Przede wszystkim zaś próbowała ukryć własne przerażenie. Od tego dnia córka miała nosić tylko spodnie i ubrania typu unisex, posługiwać się swoim nowym chłopięcym imieniem i niestety musiała pożegnać się z długimi włosami.
Wszyscy siedzieli w domu. Zarówno zakład pracy, szkoła, jak i przedszkole zostały zamknięte. Nikt nie wiedział, co się dzieje poza miasteczkiem. Niekiedy w oddali dało się słyszeć grzmoty, ale Katarzyna nie miała pewności, czym naprawdę były. Ludzie gadali tylko o wojnie. Wielu spakowało dobytek życia na samochody i wyjechało na zachód. Ci, którzy zostali, żyli z zapasów. Katarzyna nie dysponowała środkiem transportu, który byłby w stanie przewieźć ją, dzieci oraz bagaże. Póki co zdecydowała się zostać. Wędrowała ulicami miasteczka i pukała od drzwi do drzwi, pytając, czy ktoś zechce jej sprzedać trochę jedzenia. Ludzie niechętnie jej otwierali. Jedzenie stało się czymś cenniejszym niż jakiekolwiek pieniądze. Stojąc pośrodku drogi, na opustoszałym osiedlu, kobieta westchnęła ze zrezygnowaniem i zadarła głowę do góry, jak gdyby chciała błagalnym spojrzeniem skłonić Boga, o ile w ogóle istniał, do interwencji. Katarzyna uczestniczyła zazwyczaj w religijnych wydarzeniach, ale tylko dlatego, że wszyscy to robili. Nie interesowały jej kwestie duchowe. Również nie zadawała sobie filozoficznych i teologicznych pytań o to, dlaczego Bóg pozwala na to całe zło. Uważała się za osobę neutralną w stosunku do religii. Ale w tamtej chwili, trwając z rozrzuconymi ramionami i ze skierowaną ku górze twarzą, zaczęła się modlić. Nie spodziewała się, że to przyniesie jakiś skutek, ale będąc osobą pragmatyczną, nie potrafiącą wykluczyć istnienia Boga, wolała wypróbować wszystkiego. Modlitwę przerwała w połowie, ponieważ ujrzała lecące wysoko, zaraz pod sklepieniem niebieskim obiekty. Przypominały samoloty bez skrzydeł. Całe ich mrowie przecinało błękit nieba, a na trasie, którą się przemieszczały, otwierały się rany. Obiektów było początkowo kilkanaście. Zdawały się rysować firmament niczym żyletki skórę. Katarzyna stała tak z otwartymi ustami i nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Czym innym było obserwowanie czerwonego deszczu parę dni wcześniej, a czym innym patrzenie na niebiańską tkaninę, albo raczej tkankę rozchodzącą się na boki pod naporem jakichś latających maszyn.
Kiedy pierwsze kilkanaście rakiet przecięło niebo ze wschodu na zachód, z góry spadła czerwona mrzawka. Kobieta wciąż stała w tej samej pozycji, niczym sparaliżowana. Obserwowała, jak pojawiają się kolejne obiekty. Teraz było ich więcej i leciały z zachodu na wschód. Cięły poznaczony zadrapaniami, ale wciąż kompletny błękit, dodając nowe krwawe pręgi oraz rysy. A potem nadleciało jeszcze więcej obiektów, tym razem z obu stron. Mijały się w locie, a obrażenia, jakie czyniły, nie przypominały już skaleczeń żyletkami. Sklepienie niebieskie wyglądało, jakby pochlastano je szablami. Przestało być niebieskim. Stało się czerwonym, a z góry lunął krwawy deszcz. Katarzyna odgarniała potoki krwi zalewające jej włosy i oczy, ale było tego zbyt wiele. Nagle zapragnęła znaleźć się razem ze swoimi dziećmi. Puściła się biegiem do domu. Już nie patrzyła w górę, tylko gnała przed siebie. Gdyby jednak to zrobiła, ujrzałaby całe płaty mięsa odrywające się od sklepienia i lecące w dół. W domu panowała grobowa atmosfera. Katarzyna zastała wszystkie okna pozasłaniane. Było podejrzanie cicho. Jedyne dźwięki, jakie dochodziły do jej uszu, pochodziły z zewnątrz. Krople deszczu wściekle waliły o dach, parapety i okna, a ciecz przewalała się przez rynny. Kobieta próbowała sobie wyobrazić, że to zwyczajna ulewa. Z całych sił unikała myślenia o tym, jak z zewnątrz wyglądał teraz jej dom. Ona sama była pokryta i przesiąknięta czerwienią, ale na szczęście nie widziała się zbyt dokładnie. W domu panował mrok. Katarzyna poruszała się po wnętrzu w połowie na pamięć, a w połowie patrząc na kontury mebli. Dzieci nie przyszły jej powitać. Martwiła się o nie, mimo że sama instruowała je, że na wypadek, gdyby zdarzyło się coś złego, mają się ukryć. Zasłonięcie żaluzji i zasłon natomiast było oddolną inicjatywą córki. Jak zgadywała Katarzyna, zuch dziewczyna, pomyślała matka. Zanim na poważnie zaczęła szukać dzieci, zdecydowała udać się do łazienki. Tam, otoczona gęstą ciemnością, stanęła przed lustrem. Widziała tylko zarys swojej sylwetki. Wydawało jej się, że obserwuje kogoś obcego. Na półce pod lustrem stały świece i Katarzyna podpaliła je zapalniczką.
Krzyk uwiązł jej w gardle, kiedy ujrzała swoją umazaną we krwi twarz. Pulsujące światło świec potęgowało wrażenie, że kobieta ma do czynienia z upiorem, a nie z własnym odbiciem. Uniosła dłoń, pomachała do siebie i dopiero wtedy nabrała pewności. Mimo to czuła ciarki, kiedy odwracała się tyłem do lustra. Musiała się umyć, oczywiście. Nie mogła pokazać się dzieciom w takim stanie. W brodziku miała przygotowaną miskę z wodą. Rozebrała się od pasa w górę i zrobiła co mogła. Najtrudniej było z włosami. Wciąż miała wrażenie, że pachnie krwią i to mimo wiedzy, że krew jest bezzapachowa. Katarzyna czuła, że tamten deszcz na stałe zrosił jej duszę. Po toalecie założyła inne ubranie i zaczęła szukać ostrzyżonej na chłopaka córki i małego synka. Nie wołała ich, ale przechadzała się po domu ze świecą w ręku, w nadziei, że kiedy wypatrzą znajomą twarz, same wyjdą z ukrycia. Krążyła mrocznymi pomieszczeniami, które w świetle świec wydawały się obce, i z trwogą patrzyła na fantastyczne cienie rzucane przez tańczący płomień. Natrafiła na kocyk, którym kilka miesięcy wcześniej zakryła pęknięcie w ścianie. Jego wesołe kolory wyglądały teraz niezdrowo i groźnie. Tak samo było z każdą znajomą rzeczą, na którą natrafiła. W końcu zatrzymała się przed zegarem. Wskazywał północ. Równo. Bardzo długo stała i wpatrywała się w jego tarcze, wskazówki, ciemne obramowanie. Nagle doznała olśnienia i wszystko zrozumiała. Prawda okazała się przerażająca, ale jakimś dziwnym sposobem przyniosła jej ulgę. Kobieta podniesiona na duchu zeszła wreszcie do piwnicy, gdzie odnalazła swoje dzieci. Przestało padać dopiero późną nocą. Sąsiadka śpiewała mimo obrażeń, ale zbyt cicho, by ktokolwiek mógł ją usłyszeć. Kawał czegoś, co mogło być niebiańską tkanką, spadł na jej dom, grzebiąc ją pod gruzem. Budynki, które ocalały, były smagane wiejącymi ze wszystkich stron gorącymi wichrami. Ci z pozostałych przy życiu mieszkańców, którzy mieli wystarczająco dużo odwagi, żeby patrzeć, widzieli złowieszcze chmury składające się z odparowanych drobin gleby, aerozoli oraz pyłów. Atomowych grzybów, które wyrosły po deszczu, było tak wiele, że zlały się w jedno.
A na samym końcu nadeszła zima, a wraz z nią spadł śnieg. Niektórzy się z tym nie zgadzali. Twierdzili, iż z góry na ziemię padały strupy. Inni utrzymywali, że to zlepki promieniotwórczej materii. A wkrótce nikt już nic nie mówił, a nad światem zaległa głucha cisza. Tylko wiatr jęczał żałośnie, przeciskając się pomiędzy ruinami. Więcej horrorów od R.G. Sawickiego znajdziecie na podcaście Dawki Grozy na Spotify, albo jeśli kupicie jego debiutancką powieść Źródło Mrozu. A już tej jesieni ukażą się drukiem kolejne teksty tego autora, tym razem w ramach szykowanej przez wydawnictwo Lingua Mortis antologii grozy. Jeśli chcecie obserwować pisarza R.G. Sawickiego, możecie go znaleźć na Facebooku i dodać do znajomych. Jeśli to zrobicie, przekażcie ode mnie pozdrowienia.